Wydawnictwo Labreto i Legimi przedstawiają Małgorzata Starosta, Smugi. Powieść o prawdziwej zbrodni bez kary. Reżyseria Aleksander Orsztynowicz-Czyż. W rolach głównych Anna Szymańczyk, Artur Dziurman, Filip Kosior i Paulina Holtz.
Przedmowa. Inspiracją do napisania niniejszej powieści stała się prawdziwa zbrodnia. Potworna, szokująca i do dziś niewyjaśniona, do której doszło w spokojnej wsi na Podlasiu. Fabuła Smugów opiera się na faktach związanych z tamtą zbrodnią, lecz utkana wokół nich akcja jest fikcją i powinna być traktowana wyłącznie w taki sposób. W szczególności ani autor, ani wydawca nie przesądzają o tym, kto był sprawcą zbrodni, która dała inspirację powieści, ani jakie były jej okoliczności. Nazwy niektórych miejsc, daty i personalia ofiar oraz uczestników wydarzeń zostały zmienione.
Część pierwsza. Szawła. Rozdział pierwszy. Sygnał przychodzących wiadomości brzmi, jakby telefon dostał czkawki. Zapomniałam wyciszyć dźwięki i teraz to cholerne pikanie doprowadza mnie do furii. W innych okolicznościach z pewnością wyłączyłabym go w diabły, ale muszę się skupić na manewrowaniu w chaosie porannych korków. Jak na złość trafiam na zieloną falę albo niedziałającą sygnalizację i nie mam jak się zatrzymać. Rusz się, koleś! Wciskam agresywnie klakson, gdyż kierujący Jaguarem zatamował ruch, jakby bał się uszkodzić swoje wymarzone autko. Facet stuka się w czoło, patrząc na mnie we wstecznym lusterku i w końcu rusza. 12 minut później parkuję pod budynkiem redakcji i sięgam po telefon. 10 wiadomości od Matyldy. Szawła, jedziesz już? Gdzie jesteś? Śpiesz się, bo stary wkurwiony. Gdzie jesteś? Jak się nie zjawisz w ciągu 5 minut, to ci nogi z dupy powyrywam. Elo, odezwij się. Cholera jasna, tu się robi nieznośnie. Gdzie się podziałaś? I dlaczego nie odbierasz? Janka! Dzwonię na policję. Po ostatnim zdaniu robi mi się gorąco. Matylda jest zdolna do tego, żeby zadzwonić na gliny. Wybieram jej numer, wysiadając z samochodu. Zapalam papierosa i wypuszczam dym.
Żyjesz?
Dałabym sobie rękę uciąć, że moja przyjaciółka brzmi jak żmija. Żyję, pędziłam wariatko, nie rób rabanu. Raz człowiek się spóźni i od razu panika.
Trzeba było odpowiedzieć, a najlepiej odebrać, kiedy dzwoniłam.
Odsuwam telefon od ucha i spoglądam na rejestr połączeń. Jedno nieodebrane sprzed 47 minut. Nie słyszałam, ale nie ma czemu się dziwić, byłam wtedy dość zajęta.
Sorry, nie mogłam gadać.
Gdzie jesteś?
Za winklem, za 5 minut wchodzę.
Nie, czekaj na mnie, zaraz będę. Powiem, że muszę do toalety.
Nie zdążam wypalić do końca, kiedy energiczne kroki zwiastują nadejście przyjaciółki. Zziajana, jakby uciekała przed zbirem, Matylda dopada mnie i obrzuca krytycznym wzrokiem, wyciągając papierosa.
Paweł,
Podaję jej zapalniczkę i kiwam głową.
nie chcesz o tym gadać?
Zaprzeczam bez słowa. Naprawdę nie chcę.
Okej, nie cisnę. Mamy większy problem niż twoje popieprzone życie uczuciowe. Lepiej weź głęboki oddech.
Zabrzmiało to co najmniej groźnie, więc na wszelki wypadek biorę dwa.
Stary wpadł dziś do redakcji w takim nastroju, jakby przegrał żonę w karty i miał dobę na zebranie tryliona bitcoinów. Rozstawia po kątach wszystkich. A o ciebie pyta co 5 minut. Zrobiłaś mu coś?
Wybałuszam oczy na Matyldę i bezwiednie sięgam po drugiego papierosa. Te dwa wdechy okazały się zbyt słabym buforem. A co ja mu mogłam zrobić? Na pewno nie orżnęłam go w pokera, przecież wiesz, że nie umiem grać w karty.
Zawaliłaś coś? Puściłaś niesprawdzony materiał? Naraziłaś się komuś?
Moja przyjaciółka wygląda na autentycznie przejętą, a mnie powoli udziela się jej nastrój. Co ja takiego mogłam zrobić? Nie wiem, Mati, serio, cokolwiek to jest, nie zapisało się w mojej pamięci. Matylda przygląda mi się jeszcze przez chwilę, po czym kiwa głową do własnych myśli, rzuca niedopałek na chodnik i podaje mi ramię.
Idziemy. Co ma być, to będzie. W razie tragedii obronię cię własną piersią i zapewnię ci alibi.
Coraz bardziej zdezorientowana i zaniepokojona, ja także wyrzucam ledwo zapalonego papierosa. Jednak mnie udaje się trafić do studzienki kanalizacyjnej. Ruszam za Matyldą, a w ostatniej chwili przypominam sobie jeszcze o zamknięciu samochodu. Kiedy wjeżdżamy windą na czwarte piętro biurowca, serce łomocze mi tak głośno, jakby chciało konkurować z bębniarzami, którzy co drugi czwartek odbywają próby w niedalekim sąsiedztwie. Matylda ściska moją rękę i zerka na mnie z troską. W ustach czuję pustynię, a przed oczami zaczynają wirować mroczki. Stresujesz mnie.
Wspieram cię.
Po tych słowach Matylda ściska moją dłoń jeszcze mocniej. Winda zatrzymuje się na naszym piętrze. Drzwi się rozsuwają, a ja nie mogę zrobić kroku. Dopiero wtedy dociera do mnie, dlaczego moja przyjaciółka zgruchotała mi kości paliczków. Rusza w stronę przeszklonych drzwi redakcji, pociągając mnie za sobą. Przytyka kartę do czytnika. Dioda zmienia się z czerwonej na zieloną. Zamek się odblokowuje i wchodzimy do wnętrza. Nie wiem, co spodziewałam się zastać. Na pewno jednak widok szefa stojącego na środku ogromnego open space'u bardzo mnie zaskakuje. Skrzyżowane na piersi ramiona i surowe spojrzenie świdrujące mnie spod krzaczastych brwi wcale nie działają uspokajająco.
Teraz jestem gotowa nawet uwierzyć, że faktycznie wygrałam tę jego żonę w karty.
Patrz, kogo znalazłam.
Gdybym nie wiedziała, w życiu nie podejrzewałabym, iż gra. Szef nie daje się jednak nabrać.
W toalecie na zewnątrz.
W naszej była kolejka.
Ledwo udaje mi się wydobyć głos, który w dodatku wcale nie brzmi jak mój. Cześć, Artur.
Wracaj do pracy, Matylda, a ty, Szawła, idziesz ze mną. Natychmiast.
Artur Myszkowski niemal nigdy nie zasuwał rolec w swoim przeszklonym gabinecie. Tym razem jednak robi wyjątek. Niemal czuję na sobie wzrok współpracowników, którzy z pewnością próbują przebić się przez materiałową przeszkodę i podejrzeć, co tak wyprowadziło z równowagi naczelnego. Nasz szef rzadko okazuje emocje, a wściekłość, jaką prezentuje tego dnia, jest absolutnym precedensem. To bynajmniej nie wróży dobrze. Zajmuję jedno z krzeseł przy biurku i czekam. Cokolwiek Artur ma mi do powiedzenia, wolę mieć to już za sobą. On jednak wcale się nie śpieszy. A może chce odrobinę się uspokoić. Minuty mijają, a milczenie między nami gęstnieje w powietrzu, powodując, że zaczynam się pocić. W końcu Artur się odzywa. Wciąż jest daleki od opanowania, ale przynajmniej nie krzyczy.
Nie wiem, od czego zacząć.
Najlepiej od początku, szefie.
Tylko gdzie tu jest do diabła początek?
Uznaję, że najrozsądniej będzie to przemilczeć. Myszkowski ewidentnie prowadzi wewnętrzną walkę, a pchanie się między wrogie wojska jest misją samobójczą.
No dobra, Szawła. Chyba inaczej się nie da. Walę prosto z mostu.
Gula, która dotychczas odrobinę przeszkadzała mi w przełykaniu, momentalnie tamuje krtań. Jestem niemal pewna, że za chwilę się uduszę.
Znasz Mariana Radziejewskiego?
Co? Dlaczego pytasz o mojego wuja? Prawie spadam z krzesła. Spodziewałam się wszystkiego, ale to?
To nie ja o niego pytam, to on pytał o ciebie. A właściwie wskazał cię jako swoją morderczynię.
W ostatniej chwili powstrzymuję się przed zaprezentowaniem bogactwa leksykalnego, jakiego nauczyłam się od rzeczonego wuja. Jestem tak oszołomiona, że dopiero po kilku sekundach dociera do mnie implikacja wynikająca ze słowa morderczyni. Czekaj, Artur, wróć, momencik. Jaką kurwa morderczynię? Co ty opowiadasz? Myszkowski wyraźnie się uspokaja. Sięga po stojący pod ścianą fotel, przesuwa go na środek pomieszczenia, czyli mniej więcej pół metra ode mnie i siada w nim, po czym głośno wypuszcza powietrze.
Policja będzie tu za kilka minut. Powiedziałem im, że pracujesz od 10:00.
Artur, ja nic z tego nie rozumiem. Co ty wygadujesz? Brałeś coś dzisiaj albo przeciwnie, zapomniałeś o jakimś leku na życie?
Mój znajomy z policji w Białymstoku zadzwonił do mnie nad ranem i powiedział, że niejaki Marian Radziejewski ze wsi Krzyżajny został znaleziony na drzewie. Dyndał sobie na grubym konarze. W jego kieszeni tkwił kawałek papieru z odręczną notatką o treści. Znajdźcie Jankę Szawłowską.
Tak się składa, że to raczej nie jest zbyt często spotykane nazwisko, o imieniu nie wspomnę. A jedna taka kilka miesięcy temu szczerzyła się razem ze mną do zdjęcia na gali dziennikarzy. Zaryzykował i chyba trafił. Możesz mi wyjaśnić, Szawła, dlaczego w kieszeni wisielca znajdowała się kartka z twoim nazwiskiem?
Mówiłam ci, że to jest... Był mój wuj. Przynajmniej tak myślę, że to mój wuj. Brat mojej matki. Mieszkał w Krzyżajnach.
Widziałaś się z nim ostatnio?
Nie. Wysyłaliśmy sobie kartki na święta. Nawet na pogrzebach i weselach się nie spotykaliśmy, bo od lat nie utrzymywałam kontaktu z tamtą rodziną. <laughs> Nie rozmawiałam z nim od dekad.
No więc o co tu chodzi?
Ignoruję pytanie, na które i tak nie potrafiłabym odpowiedzieć i zastanawiam się na głos. Dlaczego mój ojciec nic nie wie o jego śmierci?
Pewnie niedługo się dowie. Dostałem cynk poza oficjalnym obiegiem ze względu na nasze powiązania. Na pewno nie miałaś z nim kontaktu?
Zaciskam zęby tak mocno, że dostaję szczękościsku. Na pewno. Artur, to jakieś cholerne nieporozumienie. To niemożliwe, ja nawet nie pamiętam, jak ten człowiek wygląda. Wyjechaliśmy z Podlasia w latach 90. i tylko raz byłam tam od tamtej pory, wieki temu. Chyba nie myślisz, że mogę mieć cokolwiek wspólnego z jego śmiercią.
Nie, nie myślę. Chciałem się tylko upewnić. Zboczenie zawodowe.
Łypię na niego wściekle i przełykam ciętą ripostę. Mogłabym mu powiedzieć, gdzie sobie może wsadzić to swoje zboczenie, ale przerywa nam pukanie do drzwi.
Proszę!
Drzwi uchylają się wolno i do środka wchodzi asystentka redakcji. Jest blada jak papier i nie wydaje się zachwycona tym, że została zmuszona do przerwania ważnego spotkania naczelnego.
Przepraszam, redaktorze Myszkowski, policja do Janki.
Proszę dać im kawy i kazać poczekać. Za 5 minut będą mogli rozmawiać z panią Szawłowską.